Ja się chciałam tylko zapytać o kibiców. Jakiś komentarz, bo chyba niecodziennie takie mecze są w naszej lidze.
Dla nas na pewno niecodzienne, bo obojętnie gdzie nie jedziemy, to musimy się troszeczkę nasłuchać. Nawet Kibu, drugi trener z Hiszpanii, mówił, o, pierwszy raz nie słychać żadnych tam wyzwisk na temat Legii. Był zaskoczony tym, trzeba by było mu wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje, ale na pewno atmosfera super.
Ja też chciałem się do tego odnieść i podziękować naszym kibicom, wspólnie oczywiście z kibicami też Legii, bo stworzyli coś, na co tutaj Pogoń czekała 5 lat i na pewno zasłużyła na to Pogoń, żeby takie chwile przeżywać. No my żałujemy i możemy przeprosić, że zawiedliśmy od tej drugiej strony wyniku, bo myślę, że z drugiej strony widać było, że zespół bardzo chce z Legią powalczyć o punkty.